Граждане и гражданки Советского Союза, советское правительство и его глава, товарищ Сталин, поручили мне сделать следующее заявление.
This is London calling. Here is a news flash. The German radio has just announced that Hitler is dead. I repeat that. The German radio has just announced that Hitler is dead.
Провокацией является вся сегодняшняя декларация Гитлера, пытающегося задним числом состряпать
To one chroniły twoich dziadków, pradziadków, prapradziadków. W chwilach największej trwogi otaczały opieką tych, którzy znajdowali w nich to, co najważniejsze. Wolność. Nigdy nie zawiodły, nie odmówiły pomocy.
Да здравствует наша славная Родина, ее свобода, ее независимость. Под знаменем Ленина вперед к победе!
Który odważy się podnieść rękę przeciw władzy ludowej, niech będzie pewny, że mu tę rękę władza ludowa odrąbie.
Warto byś je dobrze poznał, byś o nie dbał. Nie bez przyczyny twoi wrogowie pragną ich zguby.
Odrąbie.
Oni wiedzą, że tobie także będą potrzebne. Nie bądź obojętny, gdy dzieje się im krzywda. Chroń lasy. Prędzej czy później one ochronią ciebie.
непоколебимую уверенность в том, что наши доблестные армии и флот и смелые соколы советской авиации с честью выполнят долг перед Родиной, перед советским народом и нанесут сокрушительный удар агрессору. Не первый раз нашему народу приходится иметь дело с нападающим, зазнавшимся врагом.